Dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i musiałem to nagrać, jest 8:47, ale jest nowy update i ogólnie mamy nowe mityczki i wiele więcej. Mamy rajdy i przeczytamy sobie update na początku. Rajdy są tutaj. Odblokuj level 25, aby... Nie, przekrocz level 25, aby mieć rajdy odblokowane. Zbieraj złote szpatułki do sklepu rajdowego dla ekskluzywnych nagród. Przepraszam, że tak ciężko gadam, ale jestem tak chory. Ale musiałem to nagrać, bo mamy zarąbisty update. No i dalej. Nowy ekskluzywny mityk w sklepie rajdowym. Captain Magma. Ciekawe. Przekrocz 100. level i prestige dla nagród. Odblokuj player prestige X to unlock. Coś tam. I mamy, jak widzicie, tego Captain Magmę. Mamy go też w wersji Shiny Wumbo i Shiny Wumbo. No, to jest oczywiste, że raczej każdy będzie zbierał na Shiny Wumbo. No chyba, że to się szybciej skończy, no to lipa. Mamy też trochę skrzynek na opening. <clears throat> Ale nie wiem, czy ten lag się zwiększa, więc mogę sobie parę otworzyć sobie. I mamy też nowego mityczka tutaj w Samona. Ekskluzywnych, co mnie zadziwiło, jakiś The Quickster. To jest SpongeBob, taki bohater. Dla niego jest 0,2, czyli on jest rzadszy od Hibernation Sandy. W sumie mam te 10 muszelek, ale musiałbym sobie double lucka kupić, bo nie chcę. I tu też mamy nową legendę, mamy jakąś Miss Appear. I ona jest dobra. Ona nie jest taka zła. To jest 0,15. Mermaid Man SpongeBob. Nowy The Elastic Waistband, nowy Patryk taki i Barnacle Boy Patryk. Oczywiście każdą z tych jednostek będę chciał zdobyć. W sklepie czy jest coś nowego? O! Są nowe te. 4 razy player XP, 5 razy speed. 2 razy gold spatulas. Oj, można kupować te szpatułki. Z chęcią bym kupił 20 tysięcy, ale nie mam robuxów, bo boxów nie mam.
No, więc właśnie tak. I nic nowego w sumie chyba nie ma. Jak tak patrzę. I miało się niby zmienić skrzynki i czy się zmieniły? Nie. Tylko postaci się zmieniły. Więc trochę lipa, ale my sobie pootwieramy trochę skrzyneczek. Nie wiem, czy wszystkie. Epika na pewno otworzę, jedną legendę i jednego mityczka sobie otworzymy. Bo chcę zostawić też na później trochę. No i myślę, że tak trochę. Chociaż nie wiem, czy będzie coś dropiło, bo <clears throat> jak nie, to zrobię cięcie i jak będzie coś dobrego, to po prostu nagram. O! Okej. Legendy. Legenda. Okej. Oj, ja w jakieś bieganie. Dawaj, dawaj. Dobra. Po prostu ja zrobię cięcie i jak będzie coś ciekawego, to nagram. I w sumie to było ciekawe, bo przydadzą mi się Magic Conche i to bardzo. No, więc widzimy się, jak coś dobrego trafię. Akurat po włączeniu nagrania trafiłem legendarne i kolejne dwa Magic Conche. Fantastycznie, bo mi się przydadzą. Co jest? Ja już mam 16 Magic Conchy chyba. Co to za w ogóle ten? A ile jest procentów na te dwa Magic Conche? 35. No w sumie dużo. Dobra, otwieramy dalej. Miałem kolejną legendarkę, no i trade rerola, re, role. Boże, moja wymowa jest fantastyczna po prostu, nie? Po prostu jestem tak chory, że ja nie wiem, co ja gadam nawet. No. Mityczek, widzowie, był. Szkoda, że nie nagrałem tego, kurde. A mityczek padł. Ja pierdzielę. Co za debil, że tego nie nagrałem. O, legendarka. Magic Conche. Wspaniale. Coraz więcej na opening mamy. Legendary, kolejne Magic Conche. Ej, to naprawdę dobry opening. Ja już mam chyba 20 tych Magic Conchy. Where is? No 20. Więc nie wiem, czy sobie trochę nie otworzymy na tym odcinku. No i to się zobaczy sobie. Dobra. Widzowie, mamy legendareczkę i kolejne Magic Conche. Podoba mi się to, bo naprawdę tych Magic Conchy będę miał dużo i trade rerolli, więc będę mógł coś naprawdę trafić. 100 gemsów. Okej.
No i co ja mam mówić? Tak, o, legendarka kolejna. Tak po chwili namysłu chyba i tak otworzę te wszystkie jednak skrzynki, bo jednak na tym Endlessie to ja zawsze mogę nazbierać na innym, nie? Te skrzynki, na przykład na Jelly Fields. Co nie, tu też macie te skrzynki. Na Krusty Krab. Wiem, że to będzie coraz cięższe oczywiście, ale da się jakoś pomalutku to nazbierać, co nie? Więc wystarczy trochę awka i będziecie to mieli. Ostatnie 10 skrzynek, już nie wiem, czy będę w sobie robił cięcie, no chyba, że same rzadkie będą już leciały, no to wiecie. O wilku mowa, legendarka, no podobało mi się to. Epiczek, 200 coinów. Dobra. Później lecimy z epicką skrzynką, z legendarnymi i najmocniejszymi, czyli ośmioma mitycznymi skrzynkami. Ja się dziwię, że ja tej epickiej skrzynki nie otworzyłem, bo ona jest taka biedna sama. Ale lecimy. Nic. I ostatnie trzy skrzynki. Szkoda, że nie da się jakoś potrójnie na przykład otwiera się. O, legendarka. I może tak w ostatnich dwóch mityczek? Może jakiś? Może teraz jakiś mityczek fajny. Taki mityczna skrzynka. Nie. Czyli nie chcę na to pozwolić. No to dobra, to teraz lecimy z Epic Chestem. No i epicko. No, dupa. 6 legendarnych chestów. O, Skalmar! Wow. Będzie do fuzji może. Kolejny? To ile na niego jest tych procentów szans? 10. Całkiem sporo, ale żeby tak co chwilę leciał, jak znowu poleci, to ja nie wiem. Magic Conche przydadzą się i to bardzo. Ja wolę Magic Concha albo tego Skalmara, ale Mythic! Trade Reroll. No dobra. Ja przynajmniej nie wykorzystałem swoich jeszcze. O, kolejny, ty, co jest? A szkoda, że nie Shiny Wumbo. Trzy Trade Rerolle. I dobra, lecimy z ostatnią skrzynką, czyli najmocniejszą. Chciałbym trafić Shiny Wumbo tego skale mojego.
Jest na niego 3,5%, ale to dużo. Ile mamy tych? 24. A tu ile można trafić? 5? 3. No to jakbym trafił tak z dwa razy, to bym się nie obraził. I dobra, lecimy z najmocniejszymi skrzynkami, czyli mityki. Traitor i Rola. Słabiutko. Znaczy przydadzą mi się i to bardzo, ale mam nadzieję, że trafię coś lepszego może. Shiny Wumbo Skalmarka na przykład. O! Niestety zwykły. Shiny Wumbo? Niestety zwykły. I zgadując życie to jest... O, Magicanta, jak ja to uwielbiam. Uczucie. No, zwykłe, no nic nowego. I ostatnie dwie skrzyneczki. No, niestety wielka kubka. Znaczy dobra, ten Skalmar nie jest taki zły, no nie, ale żeby nawet Shiny chociaż nie wyleciał. No proszę was. Chociaż Shiny, nawet nie ten Shiny Wumbo, ale Shiny. Ale dobra. Będzie do fuzji chyba mam. No mam i to na pewno. I otworzymy sobie tak. 10 tych ekskluzywnych i 12 w sumie. I mógłbym go w sumie sfuzować za 7,5 koła na pierwszą fuzję. Ale nie wiem, czy chcę to robić. I teraz największy opening. To jest największy opening w historii tego kanału. Nie no, może nie największy, ale lecimy z 10 summonami. Bubble Buddy, Bubble Buddy, Slappy Lash, Los, Bubble Buddy, tak gówno. Hibernation Sandy! Co? Nie no, co ty gadasz? Nie no, ja jestem Bogiem. Ja pierdolę. Znaczy, wiem, to content family friendly, ale co jest, kurwa? Opitoli mnie. Dobra, spadaj nad tym. Jak? Bez lucka ja takie rzeczy trafiam? Wiecie co, ja chyba mam to gdzieś i wszystkie wykorzystam. Ja i tak zanim kupię sobie tego lucka, to wiecie. Dobra, lecimy. Już to wywalone. Myślę. Ale coś chyba będzie dobrego, skoro był fioletowy. Nie no, co to jest? Akurat to tak nie oddało. Bubble Buddy. Bubble Buddy, ale chociaż Flying Dutchmana bym chciał. Bubble Buddy.
Slappy Laszlo. Slappy Laszlo, ostatnie dwie. No dawajcie coś dawać. No ale kur... Brakuje mi tego nowego mityczka i Flying Dutchmana, ale mam no... Nie, ja chyba nie mam Flądry wciąż do ewolucji. A Flądra jest taka dobra. Nie, czterech mi brakuje. A w sumie ja mam więcej tych skalmarów. Ja mam tamtych to mam jeszcze na drugą fuzję jakby co, co nie? O ile to tak działa. Ale nie wiem, nie będę sprawdzał na razie. Ale Hibernation Sandy, no, opisała się. I co tu mamy? Jellyfish, a nie Weekly. Weekly Summoning. Daily Summoning. Tutaj mamy jakieś coś. No i co? Otwieramy to. Oj, myślałem, że to zwykły. I mamy tu też nową legendarkę. Ale może Secreta trafię. Nie pogardziłbym. SpongeBob, Squidward. Ej, czyli najlepsze to będzie Epic? Z tego, co zauważyłem chyba. Czyli po kolorkach można zgadać. Rare, najlepszy to będzie Rare. Nie, no to nieźle. <laughs> Załamie się. Dobra, tu już nie oddaję. Najlepszy to Rare. To... O! Ale jakiś shiny Wumbo może. Shiny. Nie, jest nowy Barnacle Boy Patrick. O, Wumbo ten. Ziomek. Shiny i Wumbo. Ale mamy Barnacle Boy Patricka. Czy wy naprawdę musicie mnie tak załamywać? Załamię się. Znowu rare najlepszy. O, ale znowu jakiś Wumbo będzie. Coś będzie Wumbo. Wumbo. To nieźle. Załamię się ogólnie. No i... Nie no. Dobra, ale... O, Shiny Skalmar nawet nie zerknąłem. Ale chociaż dropnęła Hibernation Sandy, z czego jestem giga zadowolony. Ale... Nie no, znowu rare. Ale ostatnio też oddało dwa mityczki na... Wytradowałem tego Realistic Fishheada za Kinga Neptuna. Wiem, że się nie opłacało pewnie. Ale no trudno. O, takie pomieszane coś było z fioletowym. Krusty Krab, lecimy! Man Ray! Co jest? Co się kurwa odpierdala dzisiaj? Piękny odcinek.
No ja się zesram. Do szczęścia. Nie pytajcie, jak tak można zrobić, ale normalnie można. Co to jest? Menray. Menray. On bije co sekundę? On dostał buffa? Jakiegoś? Na razie go założę tak. A chwilę. O, dobra, otwieramy dalej. Legendarka będzie najlepsza. O, może jakaś Wumbo legendarka? No i widzę, że nie. Ale Mr. Krab. Kolejna jednostka do tutaj indeksu. Kolejna legendarka będzie jakaś. Uhu. Dawać tam plankton. No plankton, którego już mam. Wolałbym tą nową. Tutaj Sandy. Tą Miss Upper. Miss Upper. <coughs> Znowu było z takim fioletowym. Znowu mityczek będzie? No nie, myślałem. Nie, zielony. Co to jest? Ten opening tak długo trwa, że nie będziemy mieli czasu, żeby przetestować te jednostki. No dobra. I widzowie, ostatnie 4 samony to tam wiecie. To już kubka być. No, dokładnie. O! Wumbo, ten ziomek. Dobra, ja sobie posprzedaję trochę tego. Zaraz się widzimy. Widzowie, sprzedaję to za prawie 4K sprzedałem. Wszystko. Jest sztos. No i wciąż nie mogę zrobić. Nie chcę robić za bardzo żadnej fuzji, bo nie mam co za bardzo. A na nowy update mam git skład. Tylko teraz wbić ten 25 level. Grać sobie rajdy. Wtedy będzie giga good. I co jeszcze na końcu odcinka można zrobić? Można kogoś przerolować. Czy Menray mam ile? 39. O Hibernation Sandy to na pewno, co nie? Szular, nie chcę Szulara. Nie chcę Szulara. Ale będzie gówno lecieć. Pursuit? Dobra. Okej. Może coś lepszego trafię na nim.
Ale proszę, no ja nie chcę tak wyjść z niczym. Wild. Czy ja to chcę? Dobra, na razie, na chwilę. Na tą chwilę. Czy ja go chcę na pewno rolować? Mogę go coś tam do dziesiątki przerolować. Reach to week. No i siedź z tym, kolega. Dobra, ja tego Wilta nie chcę jednak. Liczę, że dropnie sekretna formuła albo Vortex. To już. Nie, nie dropnie. I znowu zostaję z tym gównem. Dobra. <sighs> Jeszcze tak na pocieszenie mogę sobie kupić jedną tą muszelkę i dropnąć legendę? Wow! Ty. Dobra, mamy wszystko praktycznie, tylko brakuje tego mityka. Flying Dutchman. I okej. Jest git. Kogo jeszcze nie mam tutaj? Nie mam tego ziomka. Tego ziomka nie mam. Tego. No i to w sumie wszystko z tych nowych jednostek. No i jeszcze z rajdu tego ziomka. I tego SpongeBoba. Dobra. Czyli dwa mityczki zarobione. Jestem z tego giga zadowolony. No. I się cieszę. Może po mnie tego nie słuchać, ale jestem chory, więc wiecie. Dobra, to było w sumie na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Idę wbijać ten 25 level, tam biega SpongeBob. Siema SpongeBob. No i narka.